No, jak sama nazwa wskazuje, myślę, że jesteśmy mega zainspirowani.
Jest to coś, czego nie przeczytasz w książkach.
To jest przygoda InspiraTOUR, to nie jest program.
Rzeczywiście jest inspirujące, rzeczywiście to nie jest slogan, rzeczywiście możemy czerpać.
Każdy wyjazd był inny, ale każdy wyjazd był niesamowicie cenny i z każdego jakaś burza mózgu później została. Jesteśmy w stanie dzięki temu wszystkiemu, poznając się nawzajem, rozszerzać chociażby swoje horyzonty.
Poszerza nasze horyzonty.
InspiraTOUR zdecydowanie poszerza horyzonty.
Bardzo poszerza to myślenie, konfrontuje nasze myślenie, czasami z nami samymi, tak?
Korzyści jest wiele, ale taka naj-, największa korzyść jest taka, że ja faktycznie się różnymi rzeczami inspiruję, że sobie różne rze-, rzeczy notuję, a to powoduje, że mam więcej motywacji do tego, żeby działać, że mam różne nowe pomysły.
Dla mnie jakby inspiracją największą, którą zabieram, jest to, że można inaczej, że można zobaczyć coś nowego i spojrzeć na swoją służbę i swój kościół z zupełnie innej perspektywy.
Największe lekcje, które biorę, to chyba to, że, że można, że to są wszystko kościoły, które odwiedzaliśmy, to są polskie kościoły i na naszym gruncie, w naszych warunkach, w naszej kulturze, z naszym językiem, z naszymi ludźmi.
Będąc w różnych kościołach, będąc w różnych wspólnotach, zyskałem pewną świadomość tego, że każdy z nich ma pewne bogactwo, które odkrył i dzielił się tymi bogactwami z nami.
Zdecydowanie stąd będziemy czerpali jakby taką inspirację na rozwój dla naszego kościoła.
Są bardzo konkretne em, informacje na temat tego, w jaki sposób tą wizję realizować. W każdej em, z tych społeczności jest em, coś takiego szczególnego, coś innego, coś, co właśnie ich wyróżnia. I to jest tak, taka zachęta, myślę, że żeby szukać właśnie tej wizji, którą Pan Bóg też nam osobiście daje dla naszego miasta.
InspiraTOUR był takim jednym z bodźców rozpoczęcia. Po pierwszym Inspiraturze przeżyłem takie, taki bodziec odwagi, że można wprowadzać pomysły, swoje marzenia w miejscu, gdzie niczego nie ma. Myślę, że będziemy zawsze wspominać i będziemy to bardzo doceniać czas Inspiratouru i, i, i tego czasu z ludźmi, i tego czasu w kościołach. Niesamowite wydarzenie, do którego zachęcamy.
Jeżeli jesteś osobą, która poszukuje ciekawych pomysłów, koniecznie powinieneś wziąć udział w InspiraTOUR. Tam znajdziesz wielu zakręconych i zainspirowanych ludzi, którzy Ciebie jeszcze bardziej pchną, zmotywują.
Pakuj walizki, w ogóle się nie zastanawiaj, przyjeżdżaj na InspiraTOUR, bo zobaczysz coś niesamowitego.